Ciężko ćwiczysz, a potem pijesz to? Stop! Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że napoje słodzone mogą sabotować regenerację po treningu. Właściwy wybór napoju jest kluczowy dla osiągnięcia najlepszych efektów. Napój gazowany, który często wybierasz po intensywnym wysiłku, może zawierać dużo cukru i sztucznych dodatków. Sprawdź etykiety, by przekonać się, co faktycznie pijesz. Czy wiesz, że nadmierna ilość cukru w tych napojach może prowadzić do osłabienia organizmu? Po treningu twoje ciało potrzebuje nawodnienia i cennych składników odżywczych, a nie dodatkowych kalorii. Jakie napoje zatem wybierać? Woda oraz izotoniki są znacznie lepszymi opcjami. Utrzymują równowagę elektrolitów i wspierają regenerację. To klucz do szybszych efektów. Nie daj się oszukać marketingowym chwytom. Czasami napój zdrowy może okazać się pułapką. Diabeł tkwi w szczegółach, dlatego musisz być czujny. Jeżeli chcesz poprawić swoje wyniki, zastanów się nad tym, co pijesz po treningu. Nie zapomnij, aby zostawić komentarz, jakich napojów unikasz i polubić ten filmik.